Dzień dobry, witamy w kolejnym komentarzu na kanale Zero. Dzisiaj specjalny gość, pan profesor Sławomir Cenckiewicz, członek Obywatelskiego Komitetu Poparcia Karola Nawrockiego.
Dzień dobry.
Chcemy porozmawiać o tym, co się dzieje. Dlaczego można uznać ciebie za proroka? Bo jak wchodzę na twoje konto na Twitterze, to wiem, że będzie atak i wiem, jaki to będzie atak, ale jeszcze tego ataku nie ma, a to można już znaleźć na twoim Twitterze. Z czego to wynika? Skąd wiesz?
Dużo spaceruję z pieskiem i czasem coś słyszę na mieście, o czym się mówi, ale mówiąc poważnie, z służb specjalnych sporo cieknie od paru miesięcy i historie związane czy to z kawalerką, czy można powiedzieć całą linią ataku na Karola Nawrockiego dyskutuje się w służbach, no i czasami coś tam do mnie wpadnie i stąd no właśnie te prorockie wpisy na X-ie, na moim profilu.
Czyli można powiedzieć, że te przecieki też dają poznać, że służby nie są zadowolone. Ludzie, funkcjonariusze, którzy tam pracują na dole, można rzec, patrzą na to z takim zażenowaniem, że w ten sposób wykorzystuje się służby specjalne w kampanii wyborczej, w kampanii prezydenckiej.
Tak jest. No, trzeba powiedzieć, że mamy po raz pierwszy sytuację taką, że ktoś przegląda materiały z tak zwanego postępowania sprawdzającego i postanawia niektóre elementy tego postępowania sprzed lat wykorzystywać w kampanii. No, sam Karol Nawrocki powiedział, że rozpoznaje przynajmniej jeden z dokumentów, który fruwał w przestrzeni publicznej jako ten, który dostarczył w ramach postępowania sprawdzającego w roku 2021. I to w służbach specjalnych wywołuje bardzo duże poruszenie. Po prostu dlatego, że to jest taka wiedza, która jest ściśle chroniona i nikomu do głowy wcześniej nie przychodziło, żeby rzeczywiście informacje z postępowania no, gdzieś puszczać do mediów, dyskutować o nich publicznie i tak dalej, i tak dalej.
Trudno dyskutować publicznie, skoro jest to klauzulowane, jest to objęte tajemnicą. W sposób wybiórczy wybiera się takie fragmenty, które mają rzutować na wizerunek Karola Nawrockiego. To jest już specyficznie obrzydliwa gra operacyjna. Warto o tym dodać. No rzeczywiście to jest niebywałe, że z czymś takim się mierzymy.
Tak, mieliśmy już od ponad roku do czynienia z podobnymi akcjami w stosunku do ambasadora Szatkowskiego czy mojej skromnej osoby, ale w takiej skali, w jakiej zostały te materiały użyte w stosunku do Karola Nawrockiego. No, dość powiedzieć, ja nawet się od jednego z funkcjonariuszy dowiedziałem, kto będzie współautorem tekstu, który został opublikowany w Onecie, więc no przecież ja sobie tego nie wymyśliłem. Pisałem zresztą o tym ostatecznie, zdecydowałem się napisać o tym gdzieś na początku chyba kwietnia. No a cały atak nastąpił, czy taki furiacki już zdecydowany atak na Nawrockiego nastąpił dopiero w maju.
Czyli można powiedzieć, że wiedziałeś wcześniej, tak jak Donald Tusk, który poszedł do studia TVN-u i powiedział, że on wie, że będą zaraz publikacje medialne na podstawie jakichś materiałów, czyli dokładnie ten sam kazus.
Nie, on zdecydowanie wie więcej, dlatego że on działa w jakimś takim, nie wiem, trój-, czworoboku, KPRM, służby specjalne, media, może Najwyższa Izba Kontroli, no w ogóle jakby całe struktury państwa pracują przeciwko Nawrockiemu.
No i słynna ulica Kielecka, która została nagłośniona jako taki nieformalny sztab Rafała Trzaskowskiego. O co chodziło z tą Kielecką?
Tak, dlatego, że były informacje o tym, że na Kieleckiej zamieszkują tymczasowo, bo to jest jakiś rodzaj hotelu Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, kluczowi funkcjonariusze dla sprawy, kluczowi funkcjonariusze ABW dla sprawy Karola Nawrockiego, czyli ci, którzy po prostu podejmowali decyzję w sprawie wyjęcia i przeglądu jego akt w Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i ewentualnego wykorzystania tego w kampanii. Oni mieli tworzyć notatki na temat przeglądu tej teczki Karola Nawrockiego i pewnie od nich się wszystko zaczęło.
No dobrze, ale powiedzmy naszym widzom, na czym to polega, że Karol Nawrocki ma teczkę w służbach, z czego to wynika, co w takiej teczce się znajduje i dlaczego to może tak fruwać sobie po prostu po mediach.
Nie może fruwać po mediach, to od tego trzeba zacząć. Natomiast coś takiego jak teczka Karola Nawrockiego w Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego wynika stąd, że jako urzędnik państwowy na różnych etapach, najpierw jako zwykły pracownik Instytutu Pamięci Narodowej, później powiedzmy średni urzędnik Instytutu Pamięci Narodowej, aż wreszcie jako prezes, przechodził trzykrotnie postępowania sprawdzające. Tutaj też muszę jednoznacznie zaznaczyć, tego typu postępowania sprawdzające są o wiele głębsze, o wiele poważniejsze niż na przykład takie, które przechodzą politycy, którzy bardzo często z definicji, na przykład z racji pełnienia funkcji premiera, czy ministra, czy nawet posła, mają dostęp do informacji niejawnych. No i stąd po prostu materiały w służbach na temat Karola Nawrockiego, więc trzykrotnie był sprawdzany i zasób, z którego, że tak powiem, dzisiaj medialnie strzela się do Karola Nawrockiego, to jest zasób Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Niewątpliwie to, że postępowania były najpierw dwukrotnie prowadzone w Gdańsku, a później w centrali ABW w Warszawie, powodowało, że jakby z tych materiałów i gdańskich, i warszawskich no, korzystano po prostu do tego, żeby zohydzić kandydata Karola Nawrockiego w wyborach.
Czyli można powiedzieć, że taka ankieta do służb to jest prawdziwa spowiedź.
W oczach.
Wszystko trzeba podać. Ja słyszałem, że taka ankieta do ściśle tajnych ma około 40 stron i prześwietlane są wydatki z kart płatniczych. No generalnie kogo się zna, z kim się widziało, każdy zagraniczny kontakt, to wszystko się znajduje w takiej teczce.
Tak jest. Wszystko. Tak. Tak, potwierdzam, to dotyczy nie tylko samej osoby, która jest badana, czyli nie tylko Karola Nawrockiego, ale to dotyczy jego żony, ich dzieci, osób z kręgu rodzinnego, czyli na przykład rodziców po obu stronach, ale również kręgu towarzyskiego. Wszystko jest po prostu sprawdzane. To są sprawy medyczne, to są sprawy finansowe, wyjazdy zagraniczne, kontakty, adresy, pod którymi się w jakimś czasie przebywało i tak dalej, i tak dalej. No, nie ma żadnej tajemnicy, która tutaj w tym postępowaniu mogłaby umknąć służbom. To nie jest test na bycie supermanem, to też trzeba podkreślić, bo to nie o to w tym chodzi, tylko to jest w jakimś sensie test na prawdomówność. I tą prawdomówność zdał na piątkę, skoro trzykrotnie otrzymał, nie tak jak mówią ludzie Platformy Obywatelskiej, do jakiegoś poufnego, do jakichś poufnych informacji, tylko po prostu trzykrotnie uzyskał dostęp do informacji ściśle tajnych, czyli najwyższej klauzuli zgodnie z zasadami obowiązującymi w świecie zachodnim państw natowskich, a do tego otrzymał jeszcze dostęp do informacji Unii Europejskiej, tak zwany kosmik, więc no, nie ma już wyższych klauzul, do których ktoś mógłby mieć dostęp w Polsce.
No tak, no to jest swego rodzaju ekshibicjonizm. Musimy wszystko podać na tacy służbom państwa polskiego. No i widzimy sytuację, no teraz jak ufać? Jak taki urzędnik, który będzie chciał zająć stanowisko wiceministra czy jakieś inne wysoko eksponowane stanowisko w państwie, będzie chciał ten ekshibicjonizm uprawiać, kiedy widzi, co się dzieje z Karolem Nawrockim? Czy to nie uderza w podstawę naszego bezpieczeństwa, jeśli chodzi o zaufanie do państwa?
No właśnie. Janku, zadałeś mi najtrudniejsze pytanie w tej rozmowie, no bo sam mam bardzo dużą rezerwę teraz do służb ze względu na to, co mnie spotkało. Nie wiem, nie chcę mówić za Karola Nawrockiego, ale niewątpliwie jest to poważny problem i myślę, że w przyszłości sprawy dotyczące postępowań sprawdzających, pewnie jakieś reformy służb powinny zostać w jakimś szerokim gronie, nie tylko jednej partii, nie tylko środowiska, wierzę w to, prezydenta Karola Nawrockiego, przedyskutowane tak, żeby nigdy ta sytuacja, która ma miejsce dzisiaj, się nie powtórzyła w stosunku do kogokolwiek.
No, parafrazując Rafała Trzaskowskiego, to się w głowie nie mieści, w pale się nie mieści, żeby coś takiego miało miejsce w demokratycznym państwie prawa, że obywatel, ktoś, kto ma eksponowane stanowisko, zająć to eksponowane stanowisko, jest zapewniane, że jest to klauzulowane, jest to super tajne, a później wykorzystuje się w ramach brudnej kampanii wybiórczo, podkreślmy, wybiórczo, tak, żeby zespinować to w mediach w taki sposób, żeby obrzydzić, zohydzić danego kandydata.
Pale nie mieści, tak. Pełna zgoda, ale można spojrzeć na to szerzej. Różnego typu postępowania Nie tylko sprawdzające w służbach, ale postępowania prokuratorskie lądują w formie różnych fragmentów, informacji w gazetach. No przecież ja zanim otrzymałem zarzuty karne, fałszywe zarzuty karne za tak zwaną linię Wisły, przeczytałem o tym chyba 2 miesiące wcześniej w Gazecie Wyborczej. Taka jest rzeczywistość Donalda Tuska i Rafała Trzaskowskiego. I ten wybór, przed którym stoimy za kilka dni, jest wyborem między wolnością, prawdziwą demokracją, bezpieczeństwem Polski, a fałszem, kosmopolityzmem i draństwem.
No to w sumie powinniśmy tak podsumować tę rozmowę, ale jeszcze mam...
No bo tak jest.
Tak jest, ale jeszcze mam dwa pytania. Jedno to, skoro Karol Nawrocki był tak szczegółowo sprawdzany, dostał się do gabinetu owalnego, spotkał się z prezydentem Donaldem Trumpem. Przecież to też jest miejsce specjalne, tak? Secret Service nie dopuściłoby do takiej sytuacji, żeby ktoś, kto dzisiaj jest w taki sposób prezentowany przez te media establishmentu, media mainstreamowe, żeby ktoś taki mógł dostąpić zaszczytu spotkania się z prezydentem Stanów Zjednoczonych, zwłaszcza że mówimy nie o prezydencie, tylko o osobie, która ubiega się o to stanowisko.
Oczywiście zresztą, jakbyśmy spojrzeli na całą karierę urzędniczą Karola Nawrockiego, to tych spotkań międzynarodowych, gości, wyjazdów zagranicznych, spotkań z poważnymi ludźmi było tak dużo, że no, gdyby wierzyć tylko w część, można powiedzieć, z ostatniego dnia tych frontalnych, medialnych ataków fałszywych na Karola Nawrockiego, to Nawrocki powinien być od przynajmniej 5-10 lat otoczony jakimś kordonem sanitarnym, który nie pozwala nikomu z nim się spotkać. No tak nie jest, więc to jest też jeden z przykładów, jeden z dowodów na to, że mamy do czynienia z bezprecedensową, brutalną kampanią przeciwko Nawrockiemu.
Jeszcze jedno pytanie, bo mówimy o niebagatelnym udziale służb specjalnych w kampanii wyborczej, ale też wiele śmiechów było wokół książki, którą napisał Karol Nawrocki pod pseudonimem Tadeusz Batyr. To wiele memów i tak dalej, śmiechy, hechy. Ale jednak mam wrażenie, że ten pseudonim był potrzebny, bo książka dotyczyła przestępczości zorganizowanej, trójmiejskiej przestępczości zorganizowanej. Ty jesteś z Trójmiasta, doskonale znasz te środowiska, no nie powiem, że przestępcze, ale pewnie naukowo się nimi też zajmowałeś. Czy te ataki, te próby wyciągania panów Murańskich przez Donalda Tuska, czy inne osoby, małżonka pewnej osoby, nawet nie chcę wspominać kogo, myślę, że nasi widzowie się domyślą, czy to może mieć też związek z tą próbą oczernienia Karola Nawrockiego, z tym atakiem, który jest przeprowadzany?
No powiem coś oczywistego, co potwierdza to, co przed chwilą powiedziałeś. Ja te materiały, na podstawie których Jako Batyr. Karol Nawrocki napisał książkę o Nikosiu. Widziałem pewnie parę lat przed Karolem Nawrockim. Nie miałem takiej odwagi, żeby to wszystko opisać. I pomyślałem sobie, jak podarował mi tą książkę, zresztą to stało się przedmiotem jakichś kolejnych drwin, że ja napisałem kiedyś na swoim Facebooku, że Karol Nawrocki poznał mnie z Batyrem, no bo tak rzeczywiście było, Karol powiedział, to ja jestem Batyrem. Że to, co wtedy napisał w tej książce i to, co ja przeczytałem w tej książce, no, wzbudziło mój wielki szacunek do człowieka, do Karola, po prostu w związku z tym, że on w ogóle się odważył to wszystko opisać. I zresztą jeden z posłów z klubu Hołowni, minister Gramatyka, po prostu chwalił tą książkę i słusznie, racjonalnie po prostu do tego podszedł, uznając, że to jest książka odkrywcza, poznawcza, bardzo ciekawa, pokazująca kulisy grup przestępczych trzeciej RP, a tak naprawdę zakorzenionych jeszcze w okresie PRL-u i Trójmiasto tutaj odgrywało bardzo ważną rolę, więc wielki szacunek.
Nie starczyłoby nam czasu w tym odcinku, żeby opisać też, jak te przestępcze środowiska miały wpływ na politykę i na ugrupowania, które się tworzyły na początku lat 90.
Tak jest.
i jak biznesowo też się rozpychały, jakie wpływy mają też na elity trójmiejskie, na pewnych profesorów. Już też nie będę tutaj nazwisk wymieniał, myślę, że wiesz, o kim mowa, o pewnym profesorze. W każdym razie to pokazuje, że mamy naprawdę walkę dobra ze złem. Ten podział jest bardzo klarowny, myślę, dla każdego, kto odrobinę zainteresuje się tymi detalami, didaskaliami, chociaż te didaskalia naprawdę stały się no, głównym przewodem, jakby głównym motywem kampanii.
Tak, no tak jest. Tak jest. No, w istocie o to chodzi, że Karol Nawrocki jest po prostu człowiekiem zwalczanym przez cały układ postkomunistyczny, w tym myślę, że również przez grupy przestępcze. No właśnie ze względu na to, że on odsłonił, nie powiem, że wszystko, ale bardzo dużo po prostu z kulis funkcjonowania tego styku między biznesem, światem przestępczym, a politykami i jego książki, w ogóle jego dorobek naukowy, bo on też cały szereg tekstów, książek o zorganizowanej przestępczości opublikował w całym okresie swojej pracy w Instytucie Pamięci Narodowej. No i myślę, że ten furiacki atak to jest próba zatrzymania kogoś takiego, kto to wszystko po prostu zrozumiał, bo to jest też ważne. Tak niewielu polityków, nikogo nie wskazując, rozumie w ogóle te sprawy i kulisy, i genezę tego wszystkiego. I tutaj mamy do czynienia z człowiekiem, który sam w sobie jakby stanowi nową jakość, bo on o tym wszystkim wie, wie, z czym idzie do prezydentury, I jaka jest stawka tych wyborów.
I to jest najlepsze podsumowanie tej rozmowy. Bądźmy świadomi. Zwracajmy uwagę na te szczegóły, które mają olbrzymie znaczenie dla postrzegania całej tej kampanii, tej brudnej kampanii, która jest wymierzona w Karola Nawrockiego. Idźmy na wybory, bądźmy zmobilizowani. W drugiej turze 1 czerwca głosujmy na Karola Nawrockiego.
Trzeciej tury nie będzie, musimy go wybrać 1 czerwca.
Musimy to wychodzić do urn wyborczych.
Tak jest.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.